Witajcie Helldiversi, z tej strony Mr. Onlline. Dzisiaj wam przedstawić, czym są próbki i jak je farmić. Aby w ogóle zacząć, przechodzimy do stołu strategicznego i wybieramy interesujący nas poziom trudności misji. Każdy poziom ma pod spodem pokazane, jakie próbki możemy zdobyć. Próbki dzielimy na pospolite, zielone. Jest ich maksymalnie 500 w naszym ekwipunku. Rzadkie, żółte bądź pomarańczowe, jak kto woli, 250 maksymalnie. Super rzadkie, te różowe, 100 maksymalnie. Same próbki przydają nam się do ulepszenia naszego wyposażenia statku oraz umiejętności pasywnych, takich jak na przykład Hellpod, czy to, że możemy posiadać w swoim iglu dwa razy więcej naboi. Próbki wydostajemy z misji podczas ekstrakcji.
Approaching pickup.
Nie jest tak samo jak w przypadku medali czy superkredytów, jak w poprzednim filmie, że naciskamy Alt F4 i ciągle mamy je w ekwipunku.
Pelican 1 landing in progress.
W tym momencie musimy podjąć ekstrakcję. Sama farma jest dość prosta, jednak wymaga od nas spełnienia kilku warunków.
Pelican 1 preparing to depart. Shuttle launch in 20 seconds.
Musimy mieć przede wszystkim na mapie gwiezdnej kampanię obrony oraz wybrać konkretny kształt mapy, gdyż jeżeli wybierzemy mniejszą niż pokazano na filmie, nie będziemy w stanie wyfarmić dostatecznej ilości próbek. Aczkolwiek będą na mapie te próbki, ale nie będzie ich tyle, co na tej drugiej. Jedyne, co musicie teraz zrobić, to wybrać swój zestaw. Pamiętajcie, aby robić tę metodę w dwie osoby. Oczywiście znowu te cholerne bunkry, ale też możecie wziąć pod uwagę to, że będzie wam o wiele łatwiej, jak jedna osoba będzie miała cały czas przy sobie próbki, a druga osoba będzie po prostu latać i pomagać czyścić, bądź też zbierać. Jednakowoż, jeżeli czujecie się na siłach, jesteście w stanie solować misję, do czego przejdziemy później, to możecie oczywiście to zrobić. Go ahead. Jednak polecam wybierać poziom, jaki w tym przypadku, tak i w drugim, żeby to nie było na poziomie wyżej niż siódemka. Ze względu na to, że będziecie mieli więcej patroli na głowie, o wiele cięższe jednostki, z którymi musicie sobie poradzić.
Mission at 10 minutes remaining.
Jednakowoż posiadanie na głowie jednego biotytana, a nie pięciu, to różnica, nie? To nie ma co ukrywać. Jeśli chodzi o jakieś zestawy, które mogę wam rekomendować, to w przypadku robali polecam wam Breakera zapalającego, Panzer Scouta, Redeemera oraz granat ogłuszający, żeby radzić sobie właśnie z chargerami bądź większymi przeciwnikami. Jeśli chodzi o manewry, Eagle podpalacz, tarcza, plecak, oczywiście chodzi o tą tarczę taką żółtą, która was cała okrywa, nie chodzi o tą, co możecie w jednej ręce trzymać. Quasar Cannon, oczywiście na chargery oraz na biotytany. 500 Eagla, awaryjny backup, jakby coś się pojawiło nieprzewidzianego. Jeśli chodzi o roboty, Scorcher przede wszystkim, myślę najlepsza broń na roboty obecnie, chyba że ta nowa snajperka was bardziej zadowala, to have fun. Następnie wybieracie zbroję medium, medyka, ze względu na to, że zawsze to więcej steamów, które wam mogą uratować 4 litery.
Jeśli chodzi o broń secondary, to myślę, że Redeemer i Grunt ogłuszający też jest dobry w tym przypadku na Hulki czy na Berserkerów. Jeśli chodzi o manewry w tym momencie, to już co lubicie. Albo bierzecie Quasar Cannona, albo bierzecie Railguna, co tam lubicie. Jeżeli chodzi o roboty, nie mam niestety wam dużo do poradzenia, bo to każdy musi po swojemu zrobić. Starajcie się podczas swojego przebiegu przejść jak najwięcej punktów zainteresowań. Wiadomo, próbki, czy to medale, czy to coś, to zawsze sobie zabierzecie i będziecie mieli, nie? Zawsze to do przodu. Jednakowoż starajcie się nie wczynać niepotrzebnej walki z patrolami, czy też z statycznymi przeciwnikami. Ze względu na to, że zawsze tu, wiadomo, mniej amunicji, mniej problemów na głowie, mniej ewentualności na to, że zostanie wezwany backbridge albo wahadłowiec, który prześle posiłki. Pamiętajcie, aby pod żadnym pozorem nie podchodzić do środka misji tam, gdzie jest ta tarcza narysowana, ze względu na to, że zwiększa to ilość patroli podczas jednej tury. Ale o tym może kiedy indziej, ze względu na to, że to jest troszkę bardziej skomplikowana mechanika. Tyle, co powinniście na ten moment wiedzieć, to to, żeby starać się nie triggerować patroli podchodząc za blisko. Jeśli misja już przebiegnie was pomyślnie, macie już na zegarze 12 minut, pamiętajcie, aby w tym momencie już zacząć kombinować, jak się stąd wydostać. Zaraz dostaniecie informację, że objective has been failed, więc musicie już zacząć kminić. Nie macie już manewrów, więc musicie sobie już jakoś radzić. Polecam wam w tym momencie biegać wokół mapy i przede wszystkim unikać. I to jeszcze raz powtórzę, unikać przeciwników. Zawsze to mniejsze problemy przy lądowaniu naszego Pelikana. Wiadomo, emergency shutdown zostanie zrobiony, macie wtedy 2 minuty na to, żeby dotrzeć do lądowiska. Biegajcie, biegajcie dookoła, żeby na lądowisku nie było za dużo przeciwników. Ja wam polecam 10-20 sekund być już tam, gdzie wahadłowiec ląduje. Jeśli chodzi o to, to by było z grubsza na tyle. To nie jest jakaś ciężka metoda, aczkolwiek myślę, że będzie to wymagające dla graczy solo. Aczkolwiek, co wyzwanie, to wyzwanie, nie? Jeśli chcecie zobaczyć mój przebieg na automatach albo na termitach, to podlinkuję wam to w opisie. A to by było z grubsza na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, do następnego. Hejo!